Witam Was bardzo serdecznie w kolejnej zapowiedzi meczów Wisły Kraków, tym razem na tapecie Znicz Pruszków, także zespół, który zajmuje ostatnie miejsce w tabeli. Jest to zespół, który od początku ten sezon zbyt dobrze się nie układał. No i wiadomo, że faworytem tego spotkania bezapelacyjnie będzie krakowska drużyna. Natomiast no wiecie, jak to jest w piłce. No, piłka bywa nieprzewidywalna, a ta piłka jeszcze pierwszoligowa tym bardziej. Natomiast no, myślę, że argumenty, więcej argumentów, zdecydowanie więcej argumentów ma po stronie właśnie Biała Gwiazda i myślę, że jakbym miał tak typować i to nawet nie sercem, a bardziej nawet też tak rozumem, no to Wisła Kraków wygra to spotkanie. Natomiast jak mówię, no piłka nożna bywa nieprzewidywalna. Natomiast chciałbym również poinformować, że mamy nowego prawego bocznego obrońcę. Jest to, no można powiedzieć, doświadczony 27-letni zawodnik, właśnie który nominalnie występuje na prawej stronie defensywy, więc bardzo się cieszymy. No i ta umowa jego będzie obowiązywała do końca tego sezonu, do 30 czerwca 2026 roku. Oczywiście z opcją przedłużenia o kolejny sezon. Grał wyłącznie w Szwajcarii, właśnie występował tam w młodzieżowych zespołach i również tam debiutował w seniorskiej piłce. Właśnie ostatnie 3 lata spędził w FC Lausanne Sport. I to jest dobra informacja, bo on tam faktycznie przez te ostatnie 3 lata zagrał 29 spotkań w szwajcarskiej Super League, a łącznie w poprzednim sezonie zagrał w tylu spotkaniach, a łącznie ma 62 mecze na koncie, także w miarę występował. Nie jest to zawodnik, który tam <laughs> najbardziej grał tylko i wyłącznie na ławce, czy wchodził na jakieś, wiecie, parę minut, także z tego ruchu jak najbardziej się cieszymy tak na samym początku. Z tego, co też wiemy, jest temat też kolejnych zawodników, więc dzieje się na tym rynku transferowym troszkę bardziej, więc możemy liczyć na to, że kolejne wzmocnienia będą tuż, tuż, tuż. Także słuchajcie, no na pewno my z takim dłuższym, może nie spokojem, to złe słowo, bo myślę, że to, co podkreślał Mariusz Jop, że cały czas te wzmocnienia są potrzebne, zdajemy sobie z tego sprawę, że w pewnych elementach gry jeszcze nie gramy super, bo to, że strzelamy 3-4 bramki na mecz, jasne, na razie strzelamy, ale to się może kiedyś zaciąć, więc bardzo ważne, żeby też poprawić tą grę w tym sektorze defensywnym. Być może żeby na przykład pewni zawodnicy dawali troszeczkę więcej w niektórych fragmentach spotkania. No jest tych rzeczy, które by należało poprawić, żeby, no wiadomo, żeby ta seria była jeszcze, jeszcze większa. Więc miejmy nadzieję, że w piątej kolejce Wisła Kraków również wygra swoje spotkanie. Słuchajcie, o Zniczu Pruszków słów kilka, bo myślę, że to jest zespół, który w jakimś tam stopniu może ciekawić, ponieważ tak, no Znicz Pruszków, no tak sobie gdzieś tam stawialiśmy przed sezonem, no to raczej to nie stawialiśmy tego zespołu w kontekście spadku. No raczej nie, było dużo odejść, jasne, natomiast wciąż tam było kilku zawodników, którzy mogłoby ten zespół, tak delikatnie mówiąc, pociągnąć. No tak się niestety nie stało, takiego scenariusza nie było. No i słuchajcie, no terminarz Znicz ma no, wyjątkowo ciężki. No bo tak, no oczywiście była przegrana z ŁKS-em, była przegrana ze Stalą Mielec, gdzie chyba tam ten Znicz Pruszków najlepiej się zaprezentował, strzelając 4 bramki, ale ostatecznie przegrał ten mecz 5-4. Potem naprawdę tragiczny mecz z Wieczystą. Tragiczny mecz pod każdym względem i w defensywie, i ofensywie nic nie pokazał Znicz. Też słaby mecz z Polonią Warszawa. No i po tym meczu, w zasadzie w środę, czyli 13 sierpnia, podjęto decyzję o zwolnieniu obecnego, już no byłego <laughs> trenera, jakby nie było, właśnie Znicza. Także trener Matysiak pożegnał się, więc ta karuzela trenerów ruszyła, a w jego miejsce trochę czy duże ryzyko. Może nie do końca, natomiast jest to jednak zagraniczny trener Peter Truchar, który, słuchajcie, no ma pewny nie najgorszy CV, natomiast chyba takie największe jego największy sukces w jego takiej karierze trenerskiej to wicemistrzostwo Słowacji w sezonie 2021-2022 i oczywiście trenował MFK Zemplin, Michalowce oraz MFK Ružomberok, więc to są kluby, które kojarzymy, które znamy. Oczywiście no to są blisko, więc powiedzmy, że nie jest to taki bardzo zły kierunek, natomiast no faktycznie tu może być różnie. Tu może być różnie. Ja uważam, że trochę tego Znicz nie przemyślał. Myślę, że tam organizacyjnie ostatnio coś tam nie funkcjonuje. Też te ostatnie historie z trenerem Szok, tak, trenerem Szoka, który odszedł po sezonie, tak też takich nie za dobrych relacjach z klubem, no to na pewno nie pomaga. No w kadrze tego zespołu Radosław Majewski, który akurat no, jest taką mocną postacią, Mateusz Mak, na bramce Piotr Misztal, Moskwik, Sokół, znany nam Plewka, Więc jest kilku tych piłkarzy, nie mogę powiedzieć, że nie, Jarosław Jach. Natomiast myślę, że tam też ta średnia wieku jest bardzo, no tam nie wprowadza się młodych piłkarzy. To jest klub, który bazuje troszeczkę na gdzieś tam, wiadomo, tych zawodnikach no już bardziej doświadczonych, powiedzmy wiek 30+, tak można byłoby to określić. Nie jest to dobre, natomiast no takie są możliwości tego klubu i robi się gorąco. Robi się gorąco, co to sprzyja Wiśle Kraków, no bo w sobotę, czyli jak to nagrywam, to jutro, będzie mecz z Pogonią Grodzisk Mazowiecki, który też jest zespołem, jak się okazało, dosyć wymagającym i który te punkty jest w stanie zdobywać. Na pewno po przegranej z Wisłą Kraków też będą chcieli zgarnąć 3 punkty. No i w sobotę gra Znicz i kolejny mecz mamy we wtorek, więc ta regeneracja właśnie no może mieć tutaj, to może być słowo klucz, tak? Ten zespół też nie jest dobrze przygotowany fizycznie do zespołu, więc sądzę, że pod tym względem to będzie też w tym aspekcie Wisła Kraków będzie miała pewnego rodzaju przewagę. Ten mikrocykl treningowy Wisła Kraków będzie sobie mogła naprawdę zrobić to na fajny sposób, tak? Trzeba sobie jasno powiedzieć, bo Wisła będzie mogła się spokojnie do tego meczu przygotować, przeanalizować te błędy, które popełniła w poprzednim meczu, a tutaj, no i też będzie, no nie oszukujmy się, no ta świeżość powinna być na dobrym poziomie, jeśli chodzi o Białą Gwiazdę. Więc no duże problemy Znicza Pruszków, ale my się tym nie przejmujemy, interesuje nas oczywiście Biała Gwiazda. No i słuchajcie, myślę, że tutaj bez jakichś wielkich roszad w składzie bym się nie spodziewał. Myślę, że czegoś takiego no nie będzie i trzeba sobie to jasno uzmysłowić, że raczej Mariusz Jop nie będzie zmieniał nic w personaliach, natomiast no cieszymy się z tego, że tak to wygląda pod tym względem, że naprawdę ten skład, ta drużyna wygrywa. Na razie wygrywa i ciężko jakby narzekać na tą drużynę, bo gramy po prostu dobrze. No gramy po prostu dobrze w ofensywie i jeśli właśnie to jest taka drużyna, trochę jak za Stolarczyka się mówiło, że nawet jak oni nam strzelą 3, to my strzelimy 4 i poniekąd tak jest, tylko mówię, no ważne jest to, żeby się to nie zacięło, nie? Żeby ta obrona też była trochę na lepszym poziomie. Pytanie, co Mariusz Jop planuje zrobić. Ja raczej stawiam, że roszad nie będzie, natomiast Natomiast no kto wie, co się może zdarzyć. No tutaj bardzo, bardzo ciekawym tematem jest Grujcic, myślę. Myślę Grujcic z Kutwą, kto wie, być może to byłby fajny, fajny temat, ponieważ Kutwa fajnie wyprowadza piłkę i Grujcic również ma taką dobrą. Tylko pytanie, czy jak oni by się rozumieli na boisku. No słuchajcie, no Wiktor Biedrzycki strzelił ostatnio bramkę, więc też go wywalić za ogólnie słaby mecz w defensywie, ale Kutwa też nie grał jakoś wybitnie w defensywie. No to trochę nie okej jest. No więc tu kwestia, no pewnie, tak jak mówię, raczej Mariusz Jop postawi na tą defensywę, którą miał. Więc cóż, no ważne, że ściągnęliśmy tego prawego obrońcę, bo jednak przy kontuzji Jarocha jest to decyzja kluczowa. No a co do tego meczu, no ważne, żeby właśnie tych głupich strat nie robić, no głównie do tej defensywy, tak, bo myślę, że mamy taką siłę ofensywną w tej chwili, mamy młodego Kuziemkę, mamy Rodado, mamy Duarte, mamy Dudę, który potrafi jednak znaleźć tą gdzieś uliczkę, no jak było w przypadku bramki ostatniej, tak, Juliusa Enthalera, który właśnie no Duda tutaj asystował i Julius świetnie tą sytuację wykończył, więc sądzę, że to może wystarczyć do tego, by wygrać w tym spotkaniu. No więc na pewno tą siłę ofensywną mamy zdecydowanie większą niż ma Znicz Pruszków. Myślę, że no w defensywie również lepiej się organizujemy, mimo wszystko, mimo tego, co się działo w ostatnim meczu z Pogonią, to myślę, że i tak w każdym jakby obszarze jesteśmy lepsi. Także skoro tak jest, no to musi być dobrze. Oby było tak, jak mówię. Piszcie oczywiście w komentarzach, co wy sądzicie na temat tego spotkania. Wiadomo, może zadziałać efekt nowej miotły, oby to nie zadziałało, natomiast wiadomo, że oprócz tego, no to zbyt wielu optymizmów u Znicza Pruszków nie ma, a optymizmu w Wiśle Kraków jest naprawdę bardzo, bardzo dużo, dużo i tym miłym akcentem zakończmy ten materiał. Dziękuję Wam bardzo za uwagę. Do zobaczenia, do usłyszenia.